Dobry wieczór, witam Państwa na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Cracovia-Lechia Gdańsk. Jest z nami trener Piotr Stokowiec, opiekun drużyny gości. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o skomentowanie dzisiejszego spotkania.
Zacznę może od gratulacji dla Cracovii za zdobycie 3 punktów, za wygranie meczu. Myślę, że ta pierwsza połowa i myślę, że niezła gra. Kontrola takich wydarzeń boiskowych i szybko strzelona bramka trochę nas uśpiła i myśleliśmy, że ten mecz będzie wyglądał łatwo i przyjemnie. Potem przypadkowy karny i bramka dla Cracovii i daliśmy się trochę zaskoczyć taką szybką grą. Wiedzieliśmy, że pewnie taki plan będzie miała Cracovia, ale szybkim graniem, szybkim kontrowaniem i taką agresywnością, wysokim odbiorem i parę momentów przespaliśmy i stąd też straciliśmy te właśnie bramki, co nam się nie zdarzało. Także gratuluję jeszcze raz. Oczywiście my sobie przeanalizujemy to spotkanie. Ja nie zamierzam tutaj rozdzierać szat. Myślę, że jeśli ta porażka miała się zdarzyć, to jest to chyba, mówiąc tak paradoksalnie, najlepszy moment na to, żebyśmy trochę, może wszyscy lodu dostali, łącznie, no wszyscy generalnie i po prostu musimy na chłodno podejść do tej pozostałej części sezonu. Ja jestem na pewno, jestem optymistą i nawet po dzisiejszym meczu, gdzie ta gra, mimo powiedzmy jakichś tam ruchów kadrowych, uważam, że są podstawy do tego, żeby patrzeć optymistycznie w przyszłość. Ale też myślę, że nie ma co chodzić z głową w chmurach. Za nami ciężki okres, absolutnie nie zamierzam tutaj się w żaden sposób tłumaczyć tym, że graliśmy często czy nieczęsto. Dzisiaj przegraliśmy, gratulacje dla Cracovii. Uważam, że jesteśmy w stanie tutaj wrócić, jeśli tak się złoży terminarz i wygrać tutaj mecz. Także zapraszam na kolejny, jeśli będzie taka okazja. Cracovii gratuluję, pokazuję, że w tej rundzie solidnie na wszystko zapracowuje i taka jest piłka. Dzisiaj ten mecz mógł się potoczyć różnie, ale daleki jestem od tego, żeby to był wynik niesprawiedliwy. Także gramy dalej. Myślę, że mecze się dopiero, prawdziwe granie się dopiero zaczyna, również dla mojego zespołu i bierzemy się do pracy, bo myślę w ten sposób tylko możemy patrzeć na przyszłość.
Ja wierzę w to, że ta porażka podziała na nas jeszcze bardziej mobilizująco. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera? Bardzo proszę.
Tadeusz Kwaśniak, Polskie Radio. Czy mógłby pan skomentować pokrótce całą tą rundę zasadniczą? Co było dla pana największym zaskoczeniem, co było dla pana niespodziewanymi faktami?
Mówimy o całej lidze, czy...
O całej rundzie, całej lidze.
No, chciałbym się bardziej, może mogę się skupić na sobie. Uważam, że prezentowaliśmy równy poziom i tak jak pokazują statystyki. Nie chcę rozmawiać w tej chwili bo wiemy, że popularne jest teraz takie stylowanie i opowiadanie o stylu, kto jaki styl prezentuje. Ja jestem zadowolony, myślę, że z takiej powtarzalności, którą prezentowaliśmy dzisiaj, można powiedzieć, taki wypadek przy pracy się zdarzył, ale nie chciałbym tutaj oceniać w żaden sposób no innych, bo tym się nie chcę zajmować, bo mógłbym tu kogoś skrzywdzić. Skupiam się na swojej drużynie. Natomiast na pewno duży niesmak w mojej ocenie pozostawia to, jak się traktuje trenerów, jak się ich zwalnia, w jakiej formie i może się zwalnia, to wiemy i będziemy zwalniać. Natomiast jak to się wszystko potoczyło i myślę, że tutaj Cracovia jest dobrym przykładem, gdzie chłodna głowa pokazuje, że mogą przyjść z tego efekty, ale nie chciałbym tutaj wchodzić w niczyje buty. Po prostu uważam, że dla wizerunku Ekstraklasy, polskiej piłki pewne sprawy powinny być załatwiane nieco, nieco lepiej. To jest jedyny. A tak naprawdę uważam, że liga jest jaka jest. Niektórzy powiedzą, że jest wyrównana. Czy jest taka wyrównana? No, można powiedzieć, że kilka zespołów trochę odjechało. Na dole też jest duża przestrzeń. Ze wszystkim można dyskutować. Trzeba sobie zdawać sprawę, w jakiej lidze jesteśmy, w jakim kraju żyjemy i tak naprawdę zawsze nam się wydaje, że trawa u sąsiada jest bardziej zielona. A myślę, że mamy ciekawe rozgrywki. My jako trenerzy nie żalimy się na to, jak to wszystko gdzieś tam wygląda, jak terminarz. Dostosowujemy się, żeby to było atrakcyjne i pracujemy ciężko. Narzekania były, zawsze są i będą. I uważam, że stać nas na to, żeby zapełniać te stadiony, tylko że to na ten PR, na dobry wizerunek muszą pracować wszyscy. My jako trenerzy solidną pracą i wy też również dziennikarze, nie dopuszczając do opinii każdego głupka, który ma coś wulgarnego do powiedzenia i któremu się wydaje, że coś w piłce osiągnął, albo tylko ludzi, którzy chcą coś zrobić. I przecież pamiętam, jak niedawno tutaj prezes Filipiak był wyzywany od najgorszych, człowiek, który swoje pieniądze daje. I to są takie paradoksy w polskiej lidze. Także ja myślę, że jesteśmy w stanie stworzyć taką silną ekstraklasę.
Na miarę Polski. Ja uważam, że my nie jesteśmy aż tak daleko od grania przynajmniej w fazie grupowej Ligi Europy i myślę, że w najbliższych sezonach polskie drużyny będą grały sukcesywnie, gorąco, gorąco w to wierzę. Takie jest moje zdanie na temat Ekstraklasy. Dla tych, którzy narzekają i mają ciągle niezadowoloną minę, może to trochę nasza przypadłość narodowa, ale są tanie połączenia do Madrytu, do Rzymu, do Londynu. Tanie linie, można jechać za adekwatną cenę, jechać, zobaczyć Ligę Mistrzów, nikt nikomu nie broni. Jeśli się chce zobaczyć dobry tenis, to się jedzie na Roland Garros czy na Australian Open. U nas chcielibyśmy zapłacić za 10 zł i zobaczyć Ligę Mistrzów, bilet kupić za 10 zł. Oczywiście mówię trochę tutaj w cudzysłowie, ale myślę, że trochę nie potrafimy oszacować potencjału, czy to w klubie, czy też i nie doceniamy, co mamy. Mamy, uważam, bardzo dobrze zorganizowaną ligę, świetne rozgrywki. Myślę, że nasi sąsiedzi dookoła zazdroszczą nam takich dotacji z tytułu praw telewizyjnych. Głowa w tym, żeby wykorzystać te finanse, które są, ale to już jest kwestia managementu i innych rzeczy. Może trochę się rozgadałem, ale myślę, że na podsumowanie jest pan usatysfakcjonowany z takiej wypowiedzi. To tyle.
Bardzo proszę, Rafał.
Rafał Nowak, teraz Pasy.pl. Panie trenerze, Michał Probierz przed sezonem zadeklarował, co było szeroko komentowane, że Cracovia chce grać o Mistrzostwo Polski, za co później dostał trochę po głowie. Pan jest trenerem drużyny, która od 13 kolejki jest liderem. Czy to nie jest okazja, żeby przed rozpoczęciem grupy mistrzowskiej określić cele, jakie pan stawia przed swoją drużyną?
Każdy ma swoją strategię do określania celów i ja myślę, że z tym trzeba uważać, bo cel trzeba skrupulatnie ocenić. Jest to bardzo ważna sprawa, dlatego nikt nie zabronił każdemu określać celów i tutaj my, być może każdy by chciał to usłyszeć, że gramy o to czy o tamto. No przecież o co gramy, to każdy widzi i widzi to co tydzień. Ja tego nie muszę głośno mówić. Mamy swoją filozofię wyznaczania celów i gramy tak, żeby zdobywać punkty, wygrać na następny mecz. Jest to skrupulatnie obrana strategia i nie ma w tym przypadku i uważam, że ona przynosi oczekiwania. Ja tutaj nie ganiłbym Michała, ja go doskonale rozumiem, bo chciał powiedzieć, że każda drużyna gra o Mistrzostwo Polski.
No teraz już tylko
Teraz zadeklarowano tutaj kolejne rzeczy. Trzymam kciuki. Na pewno będziemy się starali w tym trochę pokrzyżować Cracovii plany, ale mówię to w sensie sportowym, nie złośliwym. Myślę, że dobra praca Cracovia pokazała, jak wychodzić z kryzysu, jak można cierpliwością odbudować, zapełniać stadion. Także brawo, ale tak jak mówię, przyjeżdżamy tutaj na rewanż już niedługo. Czekajcie na nas.
Bardzo proszę, Michał.
Michał Fundalo, Kraków. Panie trenerze, pan mówił, że tej ligi nie doceniamy i chyba też czasem polskich trenerów, a w pierwszej czwórce trzech szkoleniowców. Jest pan właśnie usatysfakcjonowany, że ta polska myśl szkoleniowa potrafi i się nie daje?
Pan co, my znamy swoją wartość i nie potrzebujemy tutaj głosów. Ja mówię, trochę za bardzo wy jako dziennikarze dopuszczacie do głosów takie infantylne głosy i pozbawione sensu, ale za to kontrowersyjne, fajne, prześmiewcze, bo to się sprzedaje. Natomiast no, dopiero pan tutaj potrafi realnie ocenić, no takie są fakty. My znamy swoją wartość. Ja uważam, że szkolenie trenerów jest na coraz lepszym poziomie i tutaj robimy wszystko. Nie chcemy mówić i udowadniać, że nie jesteśmy wielbłądami. Na pewno rozwijamy się, jesteśmy coraz lepsi i nie boimy się tej Europy, natomiast to wszystko są naczynia powiązane, bo klub to nie jest tylko trener, tylko to jest cała struktura i my skupiamy się na pracy i chcemy jak najlepiej pracować i czy to w pierwszej lidze, czy w drugiej, na niższych szczeblach widzę, że ten poziom trenerski jest naprawdę na wysokim poziomie i uważam, że nie odstajemy absolutnie od Europy. Natomiast nie pokuszę się o to, żeby zgonić na kogoś, że gdzieś tam, ja myślę, że na pewno tak trochę takiej debaty wewnętrznej jest. Natomiast ludzi, którzy mają coś do powiedzenia sensownego, a nie którzy chcieliby tylko kogoś obrazić albo powiedzieć coś wulgarnego.
Czy są jeszcze pytania? Bardzo proszę.
Kamil Robuta, Radio Bonus. Panie trenerze, pan dosyć spokojnie podchodzi do dzisiejszej porażki, natomiast zrównaliście się z punktami z Legią Warszawa i mimo że jeszcze 21 punktów zostało do zdobycia, to nie obawia się pan po dzisiejszej porażce, że jakieś takie większe zagrożenie co do możliwości straty Mistrzostwa Polski ponownie przez was jest?
Nie, nie obawiam się, bo ja żyję tu i teraz, dniem codziennym. Myślę, że fajnie, że jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy i gramy jak równy z równym, z drużynami, które można powiedzieć, no miały taki plan. Także ja tu nikogo nie chcę nikogo ganić, ani nikomu zazdrościć. Ja się niczego nie obawiam. Po prostu pracuję i dajemy z siebie maksa, tyle ile mamy. Nie szukam wymówek w składzie, w transferach czy w innych rzeczach. Pracuję, co wyjdzie, spotkamy się 19 maja, zobaczymy, w którym miejscu jesteśmy i ocenimy swoją pracę. Jesteśmy ambitnymi ludźmi i to, że dzisiaj podchodzę spokojnie, to nie znaczy, że wewnętrznie jestem zadowolony, bo jestem zły na to, że ten mecz tak się potoczył, a wcale nie musiał, ale taki jest sport. Natomiast do rywalizacji jesteśmy gotowi. Pokazaliśmy to, czy w Pucharze Polski, czy teraz w lidze i ja czuję moc tej drużyny, czuję taką stabilność i spokojnie. Na pewno tanio skóry nie sprzedamy i będziemy walczyć do końca o jak najwyższe miejsce i to mogę zapewnić szczególnie naszych kibiców. Ja absolutnie z niczym nie panikuję, jestem gotowy, jestem spokojny, bo wiem, jaką pracę wykonują zawodnicy, wiem, na czym stoję, mówiąc w cudzysłowie i tyle. To jest sport. Niech wygra lepszy, niech wygra drużyna, która będzie najlepiej nas reprezentowała w europejskich pucharach, w Europie, ale na pewno będziemy dążyć ze wszystkich sił do tego, żeby to była Lechia.
Dziękujemy. Za kilka chwil druga część konferencji.
Dziękuję.